Puls tygodnia dla dorosłych, wydanie 58, to jest 58. nasz cotygodniowy przegląd wydarzeń.
I 58 to jest symbol nadziei, wiary w przyszłość, szczęście, symbol miłości, tak myślę.
Tak, tak. 58 to jest też symbol nietypowych pozycji seksualnych.
To chyba bardzo nietypowych, wiesz? 58, czyli 5 i 8, czyli wąż i bałwanek.
No.
No, no sprawdźcie, jak to jest i chwalcie się w komentarzach. No, ja bym się bał.
Ty, ale Olbratowski leżący w łóżku, w pościeli, mówiący o pozycjach seksualnych, już nie trzeba dalej oglądać. Już jest wszystko,
Już jest źle.
Po pierwsze, leżę sam, po drugie jestem w Warszawie w hotelu, bo za chwilę idę na imprezę.
już jest źle. No. No. Aha.
Dobra, więcej też nie chcemy wiedzieć.
Nie, już tyle.
Olbratowski z łóżka też dzisiaj z wami. Właśnie jedna prośba. Zobaczcie naszego Instagrama, Facebooka. Możecie też dołączyć do grona naszych patronów na Patronite.
I zasubskrybujcie nas, bo wtedy dzięki temu tutaj na kanale będziecie niejako u siebie, a to ma swoją wartość i to też nas dopinguje do pracy.
To na początek może Olbratowski z czymś.
To jest ważne, bo poczekaj, bo jak się zasubskrybujecie, to będziecie sobie mogli powiedzieć: hej, to są moje chłopaki.
Czy? No.
O nas, tak.
Tak.
Dobre.
A my będziemy mogli wtedy powiedzieć do was, Patronite'ów, hej, my jesteśmy wasze chłopaki. Ja bym coś tak w ten deseń tutaj powiedział.
Mądre.
<laughs> Bardzo mądre.
Mądre. Dobra, to ja zacznę w takim razie, bo Puls tygodnia to jest oczywiście podsumowanie tego, co działo się w tym tygodniu.
Dobra.
Zabawna sprawa. Niemcy blokują unijny zakaz rejestracji samochodów z silnikami spalinowymi przez Niemcy.
A tak było pięknie, tak było ślicznie, tak było zabawnie, ekologicznie.
Tak.
Fit for 55 miał wejść 31 stycznia 35 roku miał wejść zakaz sprzedaży aut spalinowych.
Tak.
No
Ale Niemcy mówią, że ciach, że nic z tego.
wzięło się i skończyło.
No, na początku tylko Polska blokowała ten przepis, a jesienią dołączyli Włosi i teraz Niemcy.
Tak. Słuchajcie, jak to było?
No i to tak.
Jak to było? Bo my chyba wiemy.
No właśnie.
Mhm.
Przychodzą do kanclerza Niemiec prezesi Mercedesa, Audi, BMW, Opla, co tam jeszcze, Volkswagena
Mhm.
Volkswagena.
i mówią mu, hej, Olaf, pokazują to unijne prawo, ale o co chodzi?
Mhm.
O co chodzi, Olaf?
Tak, a Olaf mówi, fakt, chłopaki, trochę głupio wyszło, sorensik, coś pokombinujemy, żeby odkręcić temat.
No. Mhm, mhm.
No przedstawicieli Łady nie było. No. Mogło tak być, mogło tak być. Oficjalnie mówi się, że Niemcy chcą, by Unia zatwierdziła strategię dla tak zwanych e-paliw.
Aha, i o to chodzi. Aha.
Tak się mówi e-paliw. To nie, no bo te e-paliwa to są takie paliwa syntetyczne, dzięki nim auta na silniki spalinowe wciąż mogłyby funkcjonować.
No.
Wciąż mogły funkcjonować.
Czyli jak zawsze diabeł tkwi w szczegółach, a Niemiec w niuansach, nie?
Niemiec zawsze tkwi w niuansach, także to...
Tak, no i szukają, gdzie jest euro do zarobienia. Przez Niemcy oczywiście.
Dobrze, ale to...
A ci szefowie, słuchajcie, a ci szefowie BMW, Mercedesa i czegoś tam, to nie są czasem wszyscy Chińczycy?
Wiesz co, nie wiem. No tam dużo Niemców jest w każdym razie. Ja bym tam...
No bo jakby przyszli kolesie z BMW, to by byli właśnie Chińczycy.
Może tam na przykład jest jakiś
Nie z BMW, tylko z Volvo jakby przyszli, to by byli Chińczycy.
No.
Heinrich Lee i Wolfgang Penk na przykład. Mogą być, nie?
<laughs> No coś takiego.
<laughs> Słuchajcie, ale bo... Nie, Unia tutaj walczy o ten Fit for 55, ale za CO2 i za środowisko wzięła się nasza posłanka Maria Kurowska z Solidarnej Polski.
Tak. A.
I pani Maria mówi tak, że CO2 nie tylko nie szkodzi, ale też jest niezbędny do życia ludzkiego i życia roślin, tak mówi.
Aha. Czyli...
No tak, bo pani Kurowska walczy z dekarbonizacją.
No. Tak.
Czyli ona chce dedekarbonizacji.
DD.
Czyli takiej odwrotności, tak. Czy też redekarbonizacji, no jak to nazwać, sam nie wiem. To jest skomplikowane.
Ale jak ona to uzasadnia?
O, czekaj, bo ja mam kilka cytatów z niej.
No.
Dlaczego tak bardzo chcemy zmniejszyć ilość dwutlenku węgla i jego emisyjność do zera?
No.
Czy dwutlenek węgla jest szkodliwy?
No właśnie.
Nie, drodzy państwo, mówi pani Kurowska.
To znaczy, no...
O, drodzy państwo.
Wszystko <laughs> zależy od ilości, bo CO2 jest potrzebny, jest naturalny, jest niezbędny do życia na Ziemi, ale trochę CO2 dobrze, dużo CO2 źle.
Tak. Źle.
Nie, tak.
To jest...
Jak z panią Kurowską, trochę pani Kurowskiej bawi, nie? Ale więcej przeraża.
<laughs> Przeraża, tumani, przestrasza.
Olo, mam jedną prośbę do ciebie.
No.
Mógłbyś zrobić tak, żeby było widać cię trochę więcej?
Właśnie.
Kamerkę w dół, bo wyglądasz teraz jak wszyscy starzy ludzie na Facebooku.
Tak? Tak?
<laughs> O, wyśmienicie.
Tak? O,
Nie,
Teraz jest
no to od razu.
dobrze.
wspaniale.
Dobrze wygląda. Potem nam pokażesz na koniec swój pokój, co?
Wspaniale. No, natomiast słuchajcie, okropnie zazdroszczę Amerykanom ich problemów i tematów, którymi żyją w USA, bo tam jest teraz tak, że osoby niebinarne obwieszczają zaimki, których używają.
No. Tak, i najpierw się zrobiła taka wielka afera, że pracodawcy odrzucają CV, gdzie aplikujący o pracę używa zaimków they, them, czyli takich oni, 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 ich.
Tak. No. No.
Oni im, tak, no.
To, oni, im, tak, dokładnie.
Ja powiedziałbym tak, że za jedną pensję dostaje kilka osób, nie?
No.
Ale nie wiem, czy tak jest jeszcze, czy tak można żartować, o, tak ujmę to.
Też nie wiem, zobaczymy, no. Bo zażartowałeś już, no.
No, natomiast już za późno. Natomiast druga afera jest taka, że czarni jeźdźcy, dżokeje noszący dredy, okazuje się, że oni nie mogą dostać dla siebie kasków, co ich częściowo wyklucza ze sportu. I to jest też afera.
W Ameryce i narzekają, jest afera, tak?
Tak.
Czarni dżokeje.
To ja wiem, to może niech jeżdżą w kapeluszach.
Co? O, widzisz.
O, w pióropuszach.
<laughs>
Widział ktoś kiedyś kowboja albo Indianina w kasku?
No ja nie widziałem.
No właśnie. Cieszę się, Ameryko, że pomigliśmy.
Tak. I Olbratowski takie rzeczy nawet z łóżka jest w stanie wam powiedzieć, wytłumaczyć.
Ja cię, drogi Ameryko.
Rozwiązuje problemy Ameryki leżąc w pościeli.
Tak, tak.
A co będzie jak wstanie w ogóle?
Tak, i rzucąc monetą, orzeł czy reszka.
Wróćmy na nasze podwórko, bo były takie plotki, że nie wiem, czy słyszeliście, że numer NIP ma zniknąć, ale jest dobra wiadomość, że nie zniknie jednak.
A. No znaczy, co było do przewidzenia, bo NIP-u nie można zlikwidować.
Zostanie z nami ten numer.
Przez lata ten numer stał się zbyt wielką instytucją.
Tak.
Tak.
No tak, tak. W każdym razie w każdym urzędzie w sumie są ludzie, którzy zajmują się NIP-ami.
Tak.
No, są.
Są, są. Są wydziały NIP-ów, kartoteki, archiwa, drukuje się stosowne dokumenty, specjalne zakłady robią rubryki do druków, no są specjaliści, no to jest cały przemysł.
No.
No.
Ja myślę, że gdyby zlikwidować numer NIP, to jakieś miasto średniej wielkości poszłoby na bruk,
No.
No tak.
jakby tych wszystkich ludzi od NIP-ów
No tak.
A jeszcze jakby zlikwidować numer REGON, PESEL, PKD, działalności gospodarczej, nie, to okazałoby się, że nikt w urzędach nie ma nic do roboty.
zwolnili. O.
I co wtedy?
Właśnie.
Słuchajcie, a wpiszcie w komentarzach pod...
A jakby zlikwidować no, no mów.
No ty mów, bo ty jesteś...
No bo ja mi tak przyszło do głowy, że jakby zlikwidować wszystkie litery, kurczę, to pisarze byli bezrobotni, my. No, straszne to było.
Dokładnie.
Ja bym nie likwidował.
Ja chciałem, żeby ludzie w komentarzach na przykład pisali taki NIP, który by chcieli mieć.
Ja bym dołożył parę numerów.
NIP swoich marzeń. O jakim NIP-ie zawsze marzyłeś? Wpisz go pod spodem. Szalej.
Mhm.
Ale czekajcie, bo się okazuje, że tu wracamy do kultowych już urodzin współpracownika ministra Czarnka w Operze Wrocławskiej.
Ociągnie się ten temat, no.
Tak, że fundacja z Lublina zafundowała panu Rybakowi papu na imprezę, a nie...
Bo to były urodziny tego pana Rybaka, tak?
Tak, a nie jak mówił wcześniej, że to w ramach wynagrodzenia za usługi dla fundacji.
Tak, tak.
Aha.
No więc taka głupia sprawa.
Czekaj, no.
Czyli niech rozkminie.
No.
Fundacje dostają pieniądze z naszych podatków od rządu, tak?
Tak.
Tak.
No.
Czyli tak naprawdę to myśmy sfinansowali tę super imprezę urodzinową w operze.
No na to Tomku wychodzi i nie chce być inaczej.
Aha. No tak to.
To jest, nikt nas nie prosił na Patronite'cie, nie mówi, ej, wejdźcie na Patronite'a, a i tak pomogliśmy, patrzcie.
No. Bo ten system nasz jest taki automatyczny Patronite, wiesz.
Tak. To nasze państwo to jest taki jeden wielki nieświadomy Patronite dla polityków.
Właśnie.
Wszyscy jesteśmy patronami tych gości z Wiejskiej i ich
Tak, tak.
Tak.
kolegów.
No.
Natomiast uwaga, ja mam inny bardzo fajny ten temat, o tym, jak się bawią wyższe sfery.
No.
A propos baletów. Solidarność kopalni węgla kamiennego, mam jednego,
Mhm.
Mhm.
urządziła imprezę, na którą zaproszono zawodowych stripteaserów.
<laughs>
Jak pisze prasa, znaczy pisała w tygodniu, ja tu mam wyimek, rozbierali się ku radości pań.
Q.
Ku.
<laughs> No proszę, można?
<laughs> Można, można.
Można. Prawda? Co prawda szkoda, że górnicy nie tańczyli. Ja nie wiem, taki no, silny facet z kilofem to jest coś, no. No ale wiecie co, kto Solidarności zabroni?
Umorusany węglem, nie?
Kto bogatemu zabroni?
Tak. Ale nie, bo wreszcie ta współczesna solidarność ma jakiś sens.
No.
To jest tak.
Tak.
Mhm.
To chciałbym być w związku... Mamy tutaj, możemy założymy solidarność u radiowców.
<laughs> Ja jestem za.
Tak. Ale popatrzcie, jak oni dużo dla pań zrobili.
No.
Dla kobiet tak.
To jest piękne.
Widzisz? Można fajnie zorganizować.
Nie latać z kwiotkiem, tylko...
Natomiast jeszcze z takich rozbieranych rzeczy, no to musimy o tym powiedzieć, to już ma kilka dni ta afera dla odmiany, bo w remizie Ochotniczej Straży Pożarnej w Barlinku, nie wiem czy widzieliście, wykonano rozbieraną sesję zdjęciową i po pewnym czasie zdjęcia pojawiły się w internecie.
No. No. Tak.
Strażacy zapewniają, że do incydentu doszło bez ich zgody i wiedzy.
A przepraszam, ale oni pokazywali sikawki?
Nie, tam była pani właśnie.
Aha, a i pani była, bez sikawek.
Pani, także węża tam nie było w ogóle.
A pani była na bosaka, przepraszam, czy...
No wiesz co, dla Bosaka to był jej najmniejszy problem.
No.
O.
Ale co, w końcu sprawa trafiła gdzieś? Na policję.
Na policję, tak, no.
No to...
Więc...
To może teraz podobna sesja zostanie wykonana na komisariacie. Oho, będzie się działo.
No. To
I wtedy będzie z pałkami, tak?
Tak,
No.
Hop, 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 hop,
internetu będzie mało.
Hop, hop, hop.
hop, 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 hop.
Suche żarty, dzień dobry.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, słuchajcie, jest inna aferka z tego tygodnia.
No.
Prasa opisała, jak limuzyna szefa prezesa NIK-u, wiemy dobrze, kto nim jest, pan Marian Banaś, omijała korki na mieście Łazienkowskim, cytuję, jadąc buspasem.
Mhm.
I tutaj prasa pyta, troszeczkę retorycznie, czy limuzyny z VIP-ami na pokładzie nie obowiązują przepisy ruchu drogowego?
Mhm.
No.
No nie, no nie obowiązują.
No nie.
No bo nawet jak policja złapie pana szefa NIK-u, to co?
No.
No co? Coś się stanie panu Banasiowi i jego kierowcy?
No.
No nikt mu nic nie zrobi. No to o co chodzi?
Tak, rzecz już lata temu podsumował i opisał Stanisław Bareja w Misiu, kiedy szatniarz rzuca do Tyma.
No.
Ja tu jestem kierownikiem tej szatni.
Tak?
Nie mamy pańskiego płaszcza i co pan nam zrobi?
Cham się uprze i mu daj. No skąd wezmę, jak nie mam?
Mnie jedno zastanawia.
No.
Czy tutaj scenarzysta tego filmu, autor i tak dalej, pan Stanisław Bareja, czy on by się cieszył, wiedząc, że jego filmy są wciąż aktualne, czy też wręcz przeciwnie, byłby po
Mhm.
No, ja obstawiam, że on by po prostu nie uwierzył.
prostu załamany i zdruzgotany? Żeby wyszedł z kina, nie?
Tak, tak, nie.
Że już dziękuję, wciąż to samo.
Nie, że tyle lat minęło, to chyba już się coś pozmieniało. No. Dla odmiany teraz nasz...
Taki płakałby wesołym płaczem.
Tak, teraz minister Sasin. On się spotkał z mieszkańcami Urzędowa i padły słynne już słowa mniej więcej takie.
O, dawaj, dawaj.
Na zachodzie są w szoku, że Polska rozwija się tak szybko. To też a propos Barei.
O, tak, tak, tak.
<laughs> Nie, podobno tak jest. Podobno kanclerz, no.
Scholz w rozpaczy zawiesił flagę polską na bramie brandenburskiej.
Tak, a Macron pisze sprayem na murach tam, niech się Polska rozwija, s'il vous plaît, oby tak dalej u nas też, tak pisze.
Tak.
Tak, Polsko nie wyprzedzaj tak, mówią Niemcy, mówią
No. Nie,
Tak, nie.
Francuzi.
Polsko, brrr, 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 Polsko, brrr.
Bastuj, zbastuj, zbastuj. Ale z kolei wiceminister finansów, pan Artur Soboń, powiedział, że nasza gospodarka jest odporna na kryzysy zewnętrzne. Taki nagłóweczek.
No, to jak ja czytam takich naszych polityków, powiem wam, to ja naprawdę mam ochotę zamieszkać w tej Polsce.
No.
W tej, w której oni już są.
Jak?
Tak.
Ale czekaj, czekaj, Polska jest odporna na kryzysy zewnętrzne, nie?
No.
Tak mi przyszło. To jeszcze do pełni szczęścia potrzeba nam, żeby Polska była odporna na kryzysy wewnętrzne.
Zewnętrzne.
No ale no to tu już by się musiał Tusk powstrzymać.
No. Tak.
Bo to już wiesz, tyle lat i wszystko po prostu jak krew w piach idzie przez niego.
No tak.
To jeszcze coś z internetu teraz, bo cały internet się z tego śmieje, od Twittera po Instagram, więc no my też musimy w pulsie tygodnia.
No. Odnotować.
Jacek Kurzępa, polityk PiSu, jest oburzony wizją jedzenia robaków.
No.
Napisał, że to uderzenie w tradycje kulturowe, religijne i kulinarne i nie wyobraża sobie, żeby koszyczek wigilijny był wypełniony robactwem.
Tradycyjnie to...
Tradycyjny nasz polski koszyczek wigilijny, tak?
Tak, tak.
No to nie wiem. No.
<laughs> No ja też sobie nie wyobrażam, żeby na choinkach wisiały świetliki.
Tak.
Na przykład.
A z kolei pod choinką, gdzie jak co roku my Polacy składamy tradycyjne pierwszomajowe palmy i wielkanocne flagi, no nie wyobrażam sobie, żeby tam leżały na przykład prastare polskie kiełbasy z Biedronki.
Nie, nie, nie.
Nie, to nie.
A idź mi z tym. Albo piwo z żabki. To jest, wiesz co to jest? Ale ten tydzień to również dwudniowe posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej.
No.
Po nim NBP ustami prezesa swojego ogłosił stopy bez zmian. No.
To przecież my bez posiedzenia wiedzieliśmy, że tak będzie, prawda?
No.
Ceny rosną, a stopy pozostają zamrożone, bo jest zimno.
No. No. A jak się komuś nie podoba i mu źle, to jak mówi pan prezes Jastrząb, może sobie kupić psa albo kota, żeby się przytulić.
No.
Ale wiecie co, ja jednak wolałem te poprzednie wystąpienia pana prezesa, jak mówił, gdzie tani chleb, czy że u niego masło po 2,80. Później się okazało, że to nie masło było w promocji po 2,80, jak się kupi dwie, tylko margaryna. Ale to wiesz, tu kostka i tu kostka, po co się czepiać?
Tak. No, ja na przykład
No.
No.
ewentualnie byłbym na kupnie samochodu, więc ja czekam, aż pan Jastrząb powie, gdzie mają nowe suwy po pół stówy.
Słuchajcie, ale ja masło po 2,80 chyba widziałem.
Tak?
To są te takie małe, takie brytwanki w hotelach, co ty masz na smarowanie jednej kromki.
Kiedy?
To jest po 2,80 i mu o to chodziło.
No dobra, ale według NBP inflacja ma być niższa niż zakładano.
Co?
Najbardziej prawdopodobny scenariusz w 2023 wyniesie 10,2 do 13,5, w 2024 3,9 do 7,5 oraz 2 do 5% w 2025.
Mhm.
Co ciekawe, prezes NBP, bo najpierw to opublikowało NBP, a w czwartek prezes NBP wyszedł, że on w ogóle, on uważa, że on tak osobiście, według niego, to będzie jeszcze lepiej i że już w tym roku będzie 7%.
Mhm.
Więc jak on to powiedział, to jestem spokojny.
Czyli inflacja spada i pytanie, czego nas to uczy?
No. Że co, że oko pańskie konia tuczy?
Nie, żeby jak najszybciej iść po podwyżkę.
Że tu do ryby to...
Ale nie czekać już w tym momencie. Póki jeszcze inflacja wysoka, idźcie i też piszcie w komentarzach, jak wam poszło. To jest bardzo ważne dla nas.
Ale dużo w tym tygodniu mówiło się o drogich warzywach, ale nie tylko. To jest też tydzień, kiedy się dużo pisało o drogim majonezie. No.
Uuu, panie.
Co?
No.
No.
To jest cios w sałatkę jarzynową
Tak?
No.
przecież.
Tak.
No, To na pewno jakaś opozycja zrobiła, ja nie wierzę.
No tak.
Słuchajcie, ale może właśnie ostatnia nadzieja w prezesie Glapińskim.
No.
Prawda, że on tutaj, on uratuje nas, majonezowych skrytożerców. I on tutaj coś zrobi. Wytrzasnął masło za 2,80.
No.
Małe, bo małe, ale wytrzasnął. Może w takim razie znajdzie majonez za piątkę, nie wiem. To się ogarnie, więc prezesie, ratuj.
Oby. To słuchajcie, bo jeszcze w tym tygodniu A4 podrożała tam do 84 zł za przejazd Nowy Tomyśl do A2, tak.
A ta dwójka, tak? Ta autostrada wolności, tak.
No to słuchajcie, to jak ktoś będzie jechał tą autostradą jedząc paprykę z <laughs> majonezem, to normalnie maharadża A2.
<laughs> To jak powiesz dziewczynie, że słuchaj, że jadę dwójką po majonez do Poznania, to ona jest twoja.
Tak.
Tak.
Tak, mój ty paszo majonezowy powie.
I wiozę w bagażniku kilogram papryki.
<laughs>
Natomiast premier Mateusz Morawiecki, on powiedział, niebawem będzie przedstawiony nowy program.
Tak, na rożku.
No.
Przeznaczymy 1 miliard złotych rocznie na działalność gospodarczą zakładaną przez kobiety.
Tak, ja słyszałem i ja się zastanawiam w takim razie, czy przepisać moją działalność gospodarczą na żonę, czy na córki, czy mam ogłosić, że ja się teraz identyfikuję jako kobieta.
Aha.
Czy i to, i to.
A to sobie wybierz, ale powiem wam, to jest dobre, ale program Willa dla każdej kobiety byłby super.
Tak, i to nawet taka nazwa, Willa plus kobieta.
To świetne.
Bardzo dobry, bardzo dobra akcja.
Wiesz, jakby to fajnie na billboardach wyglądało.
To masz wybory wygrane.
Ja.
Dokładnie. Jeszcze jakieś tulipany w rogu wrzucić na billboardy i mamy to.
Paczkę rajstop.
Ale też słuchajcie, bo premier Morawiecki jest w Arabii Saudyjskiej.
No.
Nie wiem, czy już wrócił, czy jeszcze jest. I tam spotkał się z następcą tronu Arabii Saudyjskiej, księciem Muhammedem ibn Salamem.
Ale co to taki książę dla naszego premiera, chłopie? Przecież on się spotyka, premier codziennie z prezesem. To taki, on takiego księcia to wciąga nosem po prostu, wiesz, na
Dokładnie.
A może książę prosił pana premiera Morawieckiego, czy się może z panem prezesem spotkać?
dzień dobry.
Może.
Czy jakaś audiencja?
Mogło tak być.
Może.
Jakby chciał z kimś poważnym porozmawiać, to powinien tak prosić.
Natomiast eksperci, jeśli chodzi o te plany i programy polityczne, eksperci nie zostawiają suchej nitki na mieszkaniowych propozycjach i PiS, i PO.
No.
Chodzi o kredyty mieszkaniowe, no bo PiS kredyt ten oprocentowany na 2%, to już w lipcu ma wejść niby w życie. PO kredyt 0% i 600 zł dopłaty do wynajmu.
Tak.
I eksperci twierdzą, że to pomoże tylko bankom i deweloperom.
No i tam przecież eksperci, ale oni się w ogóle kompletnie na niczym nie znają.
No.
Przecież sami nigdy nie startowali w wyborach, prawda?
Nie.
I no nie wiedzą, na czym to polega, no.
Tak.
Ludzie święci.
No, bo to chodzi, że coś się przed wyborami obieca, Jeśli coś się przed wyborami obieca, nie?
No.
To przecież nie znaczy, że ma się zamiar obietnicy dotrzymać. Nie po to są obietnice.
Dokładnie. Ani PiS, ani PO nie mają takiego zamiaru.
No.
Przecież
Dokładnie.
No.
eksperci mogą spać spokojnie, a ta fajna obietnica to jeszcze będzie na wybory za 4 lata, za 8 lat, za 12 lat.
Dokładnie.
No. Nie można spełniać dobrych obietnic, bo się wyprztykasz i nie będziesz miał co obiecywać później.
Przecież jak się... Bo się wyczerpią. Dokładnie. Jakie... Przecież chyba od którego? Od 90 roku obiecują wszyscy rozwiązanie Senatu.
No.
No a co będą obiecywać za rok, jak rozwiążą?
Dokładnie.
Poza tym 100 gości ma gdzie spać za friko, nie? I dumać.
Poza tym jedna dobra obietnica niedotrzymana jest lepsza niż dwie takie sobie dotrzymane.
No.
Dokładnie.
Dobrze, jeszcze jedna historia. Rząd rezygnuje ze swoich pomysłów ograniczania osobom prywatnym i takiego inwestycyjnego kupowania mieszkań. To jest też informacja z tego tygodnia.
A.
Bo takie były pomysły, że możesz tam kupić, nie wiem, 2 czy 3.
Tak.
Teraz możesz ile chcesz kupować, ale PCC, czyli podatek od czynności cywilnoprawnych, wzrośnie z 2 do 6%. Taka historia.
Aha.
Czyli tradycyjnie już rząd brawurowo rozwiązał problem, który sam stworzył.
Tak.
Czyż nie jest tak?
A dzięki temu ludzie w niebo wzięci, bo jakby rząd zaczął od podniesienia PCC, to byliby wściekli.
Czyż?
Tam są łebskie ludzie w tym rządzie, ja wam powiem.
No właśnie.
Łebskie ludzie.
No,
Łebskie.
To jest...
tak.
Najpierw stawią kozę, później ją wyprowadzą, ale luzik.
No, senatorskie, senatorskie, no.
Senatorskie głowy, senatorskie.
To już wiecie, <laughs> wiecie już po co mamy Senat.
No.
Tak jest.
Tak.
I to jeszcze bardzo ważne takie dane, które wam się na 100% nie przydadzą w życiu. Przeciętny Polak zna 30 tysięcy słów.
Ty patrz, to tyle słów znamy. To jest bardzo dużo.
No. No.
A jak często nie potrafimy się mimo wszystko dogadać.
No, 30
No.
No.
tysięcy zna.
A w słowniku to jest chyba 120 tysięcy słów polskich,
Jakoś tak jest to, tak, no.
No.
prawda?
No.
Może chodzi o to, że z tych ludzi, co się nie mogą dogadać, to każdy z tych ludzi, każdy z tych człowieków, nie, zna inne 30 tysięcy słów, nie?
Może. Ten zna na przykład słowa rajstopy, konkordat, metalurgia, a ten zna na przykład koszyczek, sufit, grzybobranie, nie?
Ty Przemek, znasz 30
To,
łóżko. No tak.
żebyś nie wiem jak to połączył, to się nie dogadasz.
<laughs> Nie.
Nie, nie.
No i jeszcze jedna ważna informacja z takich danych, które wam się...
No właśnie o to chodzi. To ja mam taki apel na koniec.
No.
Słuchajcie, znajmy te same słowa. Co?
Dobre.
Bardzo dobry apel.
I jeszcze jedna informacja, która wam się nigdy nie przyda, dane, które się pojawiły w tym tygodniu. Każdy Polak przeciętnie, dziennie przeklina 19 razy.
No. Naprawdę?
19 razy. Natomiast Amerykanie 21.
A.
Ale to jest jedna prośba.
Nie.
W trakcie oglądania Pulsu Tygodnia proszę nie wyrabiać średniej.
Przepraszam, ale no na chuj ta informacja. <laughs>
<laughs> No właśnie, <laughs> dokładnie. I widzisz, już ci zostało.
To kurwa ma rację Przemek.
<laughs> Już wam zostało po 18 do wykorzystania na dzisiaj.
Ty, Olo, ale pokaż teraz tak, zrób taki obrót laptopem, pokaż, co tam masz w pokoju, czy ty w ogóle to masz pościelone, czy ty leżysz na No.
Tak. A tak widać, czekaj, ja sobie wezmę tutaj, czekaj, tak cyknę.
No, pokaż.
A se cyknął.
O i tak. Dziu, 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 dziu,
Pokaż. No.
Lampę ma.
dziu.
Nie, są, jak są, nie, są
To bogaty hotel.
A jaki telewizor, kurwa.
kinkiety, to mogą dziewczyny przychodzić.
O,
Elegancko.
Widzicie telewizor?
żeż.
No.
Jaki telewizor.
Ja się go boję włączyć, taki wielki.
Ja nie mogę.
No nie,
Fajnie, ma czajnik. Ty to weź se tam nagotuj wody i weź se do domu, przecież teraz prąd jest drogi.
naprawdę. I przywieź.
Tak, ciepłej wody do domu sobie.
Nagotuj. <laughs> Słuchajcie, kończymy, bo gadamy głupotę, a wam się spieszy.
Oszczędzisz, nie?
Znajdźcie nas w sieci, pozostawajmy w czułym taczu.
Tak. I tradycyjnie...
No tak, pozostańmy w czułym ketchupie. Ketchupu, nie, taczu, dobrze powiedziałem, dobrze, dobrze, taczu.
W taczu.
Tak, tak.
I tradycyjnie kto nas subskrybuje już teraz dostaje 4 punkty. Kto ma czarny dzwoneczek dostaje kolejne 3 punkty.
Tak, ostatnio też tak było i potem patrzyliśmy pod filmem na tych, co mieli 7 punktów i tak, kurde, tak kiwaliśmy głowami, tak nie, oto oni mówiliśmy takie, nieźle, nieźle.
Mówimy, ale ma szatan. Tak.
Tak, tak.
Tak.
A dali, kurde, a dali, dodawaliśmy, jak Salwador. Szacun z Krakowa. Bądźcie piękni, pani, tak jak my.
Bądźcie piękni, tak, no, bądźcie piękni.
No.
I mówcie o nas dobrze na mieście.
Jacek Tomkowicz.
Tomasz Olbratowski.
Przemysław Skowron, pa.